Kochani, jeszcze jeden szybki short, dzisiaj taki gadany. Yy, ujechałem tylko dwadzieścia parę kilometrów w ciągu dnia, takiego, jeżeli chodzi o światło, dlatego że miałem mnóstwo przecudnych spotkań. Dziś priorytetem jest prąd, więc pojadę jeszcze dwadzieścia kilka kilometrów po ciemku na stację B P, gdzie zostawię baterię. W pobliżu wygląda na to, że będzie dało się przenocować. Słuchajcie, kochani, dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj, których dzisiaj spotkałem. Dziękuję za śniadanie, dziękuję za rosół, dziękuję za kilka kilometrów wspólnej wyprawy z panem, który jest piechocińcem i introwertykiem. E, dziękuję panu na stacji benzynowej za wspaniałą rozmowę. Dziękuję wam za pieniądze, których dzisiaj trochę zebrałem. Kochani, dziękuję wam. Dlatego jadę. Mam nadzieję, że dla was też. Jeżeli się wam podoba, oglądajcie. Wracajcie.